Cześć, witajcie, jestem Tomek11, a to jest kolejny odcinek z World of Tanks Blitz z powtórkami. Dzisiaj powtórka od kolegi Lwek 86 z klanu HSA. Pewnie tutaj nie będziecie widzieć, ale tutaj jest HSA. Później wam to pokażę na ekranach końcowych. I kolega gra na Arlu 44 na mapie Port Yamato. Zaczynamy. Dobra, tutaj jak możecie zauważyć, rzuciło na piątki, 3 piątki, 4 szóstki. No i co? W drużynie naszej nie ma żadnego TDK, a w drużynie przeciwnej jest AT2. Dobra. Tutaj widzę, że kolega dużo apeków wozi. 10 golda i 3, 7 haków. Tam widzę próba snajpienia w T34, ale on tam daleko jest, tak samo tutaj. Już KW2 STRV załatwił. No niestety KW2 chyba na trollu będzie. Jest Churchill. Dobra, jest Churchill. Nie wiem, dlaczego ten Churchill tutaj on sam tak wyjechał. Teraz, o, tutaj nie trafione trochę. Trzeba by było bardziej skupić. No tutaj też takie. I ja bym radę miał dla kolegi, żeby nigdy nie bokiem. O, teraz za zero weszło krytycznie w gąsienicę. Tutaj to już bym chyba strzelał hakiem. No, hakiem by można, albo o golda by się mogło pokusić. No i teraz dopiero weszło T2. No i właśnie nie bokiem. Nie wolno bokiem tym czołgiem, bo ten czołg bokiem jest papierowy. No i co? Tutaj AT2 sobie na środek podjechało. Pałka już. I popatrzcie, już zostaliśmy obici tam na drugiej stronie. Tutaj M6 i Leopard. No, tak za bardzo tak bokiem i tyłem jechać, no to tak nie bardzo mi się to widzi, bo ten czołg, tak jak już mówiłem, no ma pancerz, ale tylko i wyłącznie tam jak się lekko kątujemy, bo dużego side scrapa czy tam kątowania można nie robić. O, jest KW2. Ma trolla. No tutaj dla kolegi to mogłoby się źle skończyć.
Już jakby ten KW2 przycelował z HEK, no to już by było nie za fajnie. Dobra, mamy tutaj teraz 1020 punktów zadanych uszkodzeń. No i tutaj kolega no niepotrzebnie tak bokiem jedzie. Ja bym się cofał tyłem albo już bym pojechał. Tak to za bardzo nie można. O, tutaj pożar i już jest 1509 zadanych uszkodzeń. Leopard jest. Tutaj AT2 zaczyna strzelać. KW2 się dingło. 730 mamy odbitego. A to KW2 nie jest na trollu jednak. One ma te takie działo, gdzie szybciej ładuje, chyba z 8 sekund tutaj gąskowanie i tutaj taran. O i teraz dopiero. Mamy już 224 zadanych uszkodzeń. No i tutaj teraz na tą fałkę wszyscy próbują jechać, no bo ona jest osamotniona. Kolega już tutaj widzę 500 HP, o, za gąskę za 0. Ja bym próbował skończyć tutaj te AT2 zajechać. Jakoś, o, tutaj Leopard. Tam jeszcze T34. Dobra, teraz tutaj ten SRV. No jeszcze w działo. Dobra, no to już tutaj mamy SRV już też pada. Mamy już teraz łącznie zadanych obrażeń 2803. Teraz tutaj, ja już bym tutaj na golda zmieniał. No i nie bokiem. Lepiej to by było się te AT2 gąskować. No i co? No i 6 fragów i 3162 damage'a. No i ta VK i my, no to też tak nie za bardzo, nie dużo HP mieliśmy. Dobra, zobaczmy wyniki końcowe. No i mamy tak, MK, specjalistę, duży kaliber i medal pula i pomniejsze medale. Kolega zrobił 3162 damage'a, 38 500 kredytów zdobył i 6 fragów. To jeszcze widzę na doładowaniu golda. No i co? 1228 expa dostał. No i co? Mam jeszcze dla Was kolejną powtórkę. Tym razem to nie będzie. O, powtórkę chciałem. O, dobra. Tutaj jestem w plutonie teraz pasiecznym na Arlach. I to jest mapa Hellada i wylosowało nas na tą stronę, czyli na, no powiedziałbym tam tak średnio. No i co? My tutaj jesteśmy dwiema szóstkami. No tutaj też szóstki, no tak nie za bardzo. Tutaj TD KT8, mocny czołg. Magnus, czołg z Battle Passa, teraz z tego co jest aktualnie. No i co? I zaczynamy. Dobra, ja tutaj tego jestem, sobie razem pojechaliśmy. Można by to tak było powiedzieć. No i co? I tutaj będzie wyciąg, który ja zrobię. To oczywiście Pluton klanowy jest. I tutaj mamy już K1S i Arla. No, tutaj widzę, no, kolega dostał i nie trafił. No ja bym zaczekał bardziej chyba, o, tutaj te T3485, one na stoku było, jeśli dobrze pamiętam. I tutaj pasieczny celuje, no niestety nie trafia i tutaj montowanie trochę przyblokował mnie. Tutaj teraz mamy tego Arla. No kolega strzela, też dostaje już 700 HP ma, a zadanych 216 tylko. Ja tutaj sobie tą fałkę strzelam. Tutaj mamy AT8. Tam jeszcze ten Magnus podpalony przeze mnie. Dobrze. I tutaj pasieczny fokusuje tego AT8. Ten AT8 w ogóle strzelił w niebo, jakby tam, nie wiem, jakieś kwiatki były. No i te AT8 już praktycznie na ogryzku jest. Nie wiem dlaczego jedzie tak. O, tutaj ding. No ten pancerz AT8, no to jest taki, bym powiedział, taki nieprzewidywalny czasami. O, tutaj trafił. Kolega, ja dobiłem. No i co? Tutaj fałka sobie wyjechała.
O, kolega tutaj od T34 zebrał i od Arla tamtego. To jeszcze KW1S ładnie oberwał. No i co, jeżeli gracie Pluton, no to najważniejszą podstawą jest komunikacja, nie? O, tutaj kolega widzę HEki załączył tego T34. Czy to przez Discord, czy to przez TeamSpeak, zawsze warto się komunikować. No i tutaj jedyny taki błąd, do jakiego bym się mógł teraz przyczepić, to jest no wyjechanie tak bokiem. Tutaj teraz ta fałka na ogrysku i Arl naszego KWK będzie próbował raszować. No i tutaj pasieczny zdjął tą fałkę właśnie. No ja sobie tam zjechałem w ten dół. Tutaj jest Arl. Ja się chyba no, tutaj teraz kolega tego Arla, na tym Arlu się chyba skupiliśmy. A teraz tam to strzeliłem w fałkę. Tutaj chyba... O, tutaj bez przycelowania, tak. Też, no i co? I mamy ponad 100 HP, no i mamy wyciąg. Wyciąg plutonowy jest. Tutaj teraz widzę, że kolega na HEki zmienił przez chwilę. I tutaj ten Magnus. Ogólnie to tutaj było takich kilka... O, ładnie, no i tutaj chyba kolega w tym Magnusie pasiecznego skończy. On był tam wykryty. Teraz się ode mnie w ogóle ten Magnus tam na dole odbił. Tutaj to fałka, no ja kończę i tutaj powiedziałem do pasiecznego, żeby mi tutaj zablokowała tą fałkę, żeby jej nie zabijał, nie? To 5 fragów. No ja sobie przeładowałem i mamy wyciąg. 1 na 1. No i 5 fragów mam, pasieczny 2, no. Można by było powiedzieć, że wyciąg plutonowy. No tutaj kolega dostał drugą klasę, wsparcie i ostateczne poświęcenie. 2763 damage'a, dwa czołgi zniszczone i to oczywiście więcej ode mnie zrobił. I tutaj, tak jak można by było popatrzeć, dostałem asa pancernego, specjalista, medal Radleya Waltersa i ostateczne poświęcenie.
No i co? Taki to był właśnie wyciąg plutonowy, można by to było rzec. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dać łapki w górę, skomentować tego filmu. Zapraszam także na Discord, gdzie jest specjalny kanał z powtórkami, tam możecie się nimi dzielić oraz sala chwały, tam możecie wszystkie screenshoty z gry, jakie tam super wyniki zrobiliście, możecie wrzucać. No i co, ja się z wami żegnam. No i co, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i cześć!